Siema, siema, moi drodzy widzowie, ja jestem bardzo mało inteligentną osobą, to jest kanał bardzo mało kreatywny i ten filmik jest z Momio, ponieważ mówię sobie, że mi się trochę zaczęło nudzić na tym kanale, no umówmy się, ile można, więc może po prostu, no jak widzę tutaj rejestracja, klikamy, tak, no pięknie, tak, brawo Zuziu, tak.
Ja zrobimy momio. Zrobimy sobie Bądźmy dziewczyną, tak jak ja wyglądam.
Tak, jestem dziewczyną, więc wybierzmy sobie dziewczynę właśnie. No i tam ja teraz może zrobię. Dobrze, więc ja już mam. Tutaj jak widać pięknie mi wyszło. Jest po prostu piękna, identyczna do mnie, tak. Więc przejdźmy po prostu dalej. Tutaj, Boże Święty, jaką nazwę dać? Dobrze, więc ja już mam konto. I tutaj do mnie teraz, Boże Święty, coś mi tutaj... Emily, kim ty jesteś, czeku? Co, pogłasz się, dostajesz diamenty. Gdzie są coś do głaskania? Tu są. Bo tutaj jakoś tak mi to nagrywanie zacinało, ja w ogóle nie wiem. Ale w każdym razie zebrałam. Udało się. Jesteś w sklepie, dostajesz 200 diamentów na ubrania. Ale tutaj już było całkiem ogólnie płynnie leciało już dalej, więc git. I tutaj teraz może sobie się ubiorę, tak. Coś tam gadałam, że oh my god, te ciuszki to są takie śliczne. No, ślicznie. Aha, i nazywam się Paranormalna tutaj. <laughs> Paranormalna. Że P, A, Ż, A, N, O, Ż, M, A, N, N, A, A, A. No. No więc właśnie robię sobie tutaj tego luka, mam taką śliczną sukienkę i butki takie śmieszne, nie wiem, one mnie śmieszą troszkę, tak słodko wyglądają, no nie wiem. Dobrze, w każdym razie, no jakby robię tak i te buty, o, te są jeszcze śmieszniejsze, piękniejsze, lepsze i chyba właśnie je wezmę. Czapeczka, no nie wiem, czy wezmę coś, chyba nie. Włoski, dobra, włoski, no to tam jakieś ładne wezmę po prostu, okej? Znaczy wzięłam, bo jakby, <laughs> no wiadomo. No i te chyba mogą być, chociaż teraz myślę sobie, że tak strasznie trochę wyglądają, nie wiem, tak dziwnie. Dobra, nieważne, w każdym razie, no. I jakąś torebusię sobie weźmiemy jeszcze, żeby było, żeby nie było, że nie ma. No. No i właśnie tak. Pięknie. Kup. Okej. Więc wchodzimy teraz do szafy naszej. To twoja garderoba. Tu możesz zmienić ubranie. I właśnie ubrałam sobie to ubranie. Jest piękne moim zdaniem. No. Tak, zdjęłam sobie te rzeczy takie niepotrzebne, inne jakieś. O, no i pięknie po prostu. I pamiętam, że powiedziałam coś w stylu, no, teraz to już nie jestem w sumie podobna do siebie, ale trudno. <laughs> Dobrze, więc tutaj właśnie już jest ten look zrobiony, jak widać, i ja tutaj postanowiłam, że to nie wystarczy, że ja muszę jeszcze więcej zrobić, ale potem uznałam, że w sumie to tak nie, że muszę coś tam innego sprawdzić w sumie, no bo jakby jak. I uznałam, że tutaj coś napiszę, jakieś emotki mi się włączyły, ja w ogóle nie wiedziałam, o co chodzi, biedna taka byłam. I co ja mam z tym gównem zrobić, ja nie wiem. Więc spróbowałam to wyłączyć i jak widać się udało i zapisałam to tak o. Pięknie, pięknie. Chciałam Momo Plus, ale no jak widać to jest płatne, więc... I mi się wydaje, że pokój albo filmik. Dodajmy może mój własny filmik. Filmik, którego tutaj nie ma, czyli mój filmik. Ha, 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 sprankowałam was! Nie, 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 otóż to jest pokój. Robimy pokój, słuchajcie, mamy 500 diamentów, to jest chyba całkiem sporo. Nie wiem, nie znam się na tym. Do wydania mamy właśnie to 500 diamentów. Dzięki ci, Emily, za ten. I... O! Boże, co się dzieje? Jezu, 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 Jezu. Ja tam naprawdę tak spanikowałam i tak I teraz chciałabym się wytłumaczyć, więc chodzi o to, że jakby ja grałam w to, tylko że ja miałam tam na maksa włączony dźwięk i ja tego tak się wystraszyłam po prostu, bo to było dla mnie za głośne. <laughs> Krzyknęłam i to było takie straszne. No, Momo odblokowane. Biedna ja, wystraszyłam się. Momo. Więc no. I jak jeszcze tutaj Momo. Co to jest w ogóle? Ja nie wiem. I nadal się zastanawiam, to jest bardzo dla mnie ciekawe. I właśnie tutaj rozgryzłam, że tutaj jest piękny ship. Ta Emily i ten typ taki drugi. I dam komuś właśnie Momo, ponieważ uznałam, że to jest piękne i muszę po prostu... I dam jakiś werciak coś tam. I to mi prawie wbiło next level, więc pozdro. No. I właśnie tutaj teraz możemy przejść do faktycznie robienia pokoju. Tak jak ja chciałam, czyli pięknie robić pokój po prostu. Więc tutaj szukałam jakichś mebelków pięknych, Boże i święty, ile to kosztuje, ja pierdzielę, nie no, ja nie będę przecież tyle wydawać, no. No Boże święty, no. Poza tym nie było tam nic takiego jakby dla mnie git i darmowego, więc to tym bardziej pięknie. I w ogóle nie rozumiem, dlaczego tutaj ten dół tak się nie nagrał, w sensie to dla mnie, to jest dla mnie po prostu niezrozumiałe. Jakby jest to dla mnie zwyczajnie niezrozumiałe, ja nie wiem, to jest straszne po prostu. No dobra, tam kupujemy jakieś gówno, jakieś łóżeczka, jakieś coś tam, jakieś o... Tylko Momio Plus, no thank you so much, really. A coś akurat te łóżeczko mi się podoba. Więc tak naprawdę miałam do wyboru kupienia, ale tylko miałam jedno tak do wyboru, więc wzięłam dokładnie to jedno. Nie wiem, co to jest, ale się wystraszyłam tego też, więc to wyszłam. Kanapę kupiłam, taką emo, to, emo, tak, absolutnie emo kanapa, no najlepsze, polecam, polecam, serio.
No, tutaj jakaś szafeczka, całkiem też git. I wzięłam to, jakiś, nie wiem, coś chciałam po prostu. Telewizor był tam, coś tam chyba był za diaksy, albo był właśnie też Momo Plus, więc no nie wzięłam tego, przykro mi. A i ściany, uznałam, że kurde, no ściany by się przydały akurat, nie? I uwaga, nie było innych do wyboru, tylko były te. Także inne były za diaksy albo momio, albo te takie brzydkie, a to mi się akurat nie podobały, więc ja ich nie chciałam. Więc wzięłam właśnie te, kupiłam i podłogę. Podłodze było bardzo podobnie, tylko te jedne były, więc wzięłam. Były akurat całkiem git w sumie. No i zostało mi tych 550, znaczy 50, tak. A że ja nie umiem mówić, no to przykro mi. I właśnie zaczęłam to sobie tak pięknie dekorować. Dobrze, więc może teraz to sobie razem obejrzmy tak, ponieważ ja się załamałam potem. Zapisz? Nie. No co? Zuzia! Przecież miałaś zapisać to! I ja potem miałam takie, ale co się stało? Czemu to się nie zapisało? A ja dobra myślałam, że ja kliknęłam, że tak, że się zapisz. I miałam taką bekę, Boże święty, co ja Dobrze, teraz niestety głos będzie troszkę gorszy, ale no przepraszam was za to. Więc poznałam, że dobra, pójdźmy jeszcze raz do sklepu, albo w sumie to jednak nie, w sumie to dodajmy sobie w ten film. Tak. Dodajmy. Nie było go tam. No i ja tam szukałam, ale kiedy już zdałam sobie sprawę, że nie ma, to wlazłam w to jakieś coś z postami i tutaj chciałam napisać, ale mogłam tylko emoji i nie rozumiem dlaczego. Znaczy teraz już wiem, ale wtedy nie wiedziałam i to było dla mnie przykre, bo niby dlaczego nie mogę. <laughs> No. I tutaj dopiero teraz zauważyłam, że były dwie jakieś wiadomości do mnie i tutaj ktoś mi wysyłał momo i uznałam, że ja też wyślę momo, a dzięki temu wbił mi się poziom i znowu się wystraszyłam, no bo kurde głośno to jest serio. I no, właśnie. I dałam jej momo. Jako dobra przypsiółka. Taka miła byłam. I czwarty poziom, no więc już jestem na bardzo wysokim poziomie, jak widać. Birmo są odblokowane, a ja myślałam, że one właśnie od początku będą, więc no tak becznie, becznie, becznie. I chciałam jej napisać ogólnie, że dzięki. I chciałam ją jeszcze tam chyba dodać do znajomych czy coś takiego.
Czy pomoże ktoś wbić 35 poziom? Jasne, że ja ci pomogę. Oczywiście, że tak. Nie mogę z nią czatować, niestety. To jest bardzo przykre, bardzo przykre. No, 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 tak, tak, tak. Więc no. A tutaj wpadłam na kolejny wspaniały pomysł, żeby po prostu ubrać się jeszcze raz, żeby kupić sobie jeszcze nowszy look. Tak. Czyli po prostu tak. I ten już jest taki jakby powiedzmy bardziej domowy, bo tutaj dałam jakieś wcześniej dałam jakieś takie włosy, wiecie, szalone w ogóle. No. A ten będzie już taki trochę spokojniejszy, więc no. Właśnie tutaj jakieś różowe spodnie, jakieś coś w ogóle. W ogóle nie wiem. Boże święty. W ogóle chyba jestem jedynym, powiedzmy, youtuberem, który nie nagrywa w nocy. <laughs> No, jeśli jestem youtuberem, no to też nie jedynym, ale tak sobie przez chwilę pomyślałam w sumie teraz, nie wiem czemu. Dobra. Boże, głowa mnie boli. <laughs> I tam sobie robię właśnie luczka, więc możecie teraz popatrzeć. Dobrze, więc tutaj jak widzę, to coś mi tutaj przyszło. Nie wiem, co to jest, ale piękne po prostu. No autentycznie, no najpiękniejsze. I dziękuję za piąty poziom. Wow, wow, wow. Thank you so much, really, really. I nie wiem, możemy też jej dać ten. Ja chciałam do niej napisać, ale jak widać. No więc jak widać mi się udało i tutaj uznałam do niej napiszę. Dyzy i enky i no pięknie, nigdy nie widziałam piękniejszego napisu. I też jej dałam właśnie kwiatki i to. Tak, ponieważ tak potem wymieniałyśmy z tego, co ja widzę. I mi też dała jeszcze raz. No dziękuję ci bardzo, bardzo. Może jej wbiję jeszcze jeden poziom. No i tak patrzałam, może ktoś jeszcze inny mi coś wysłał. To by było fajne. No i kończymy po prostu. Kończę tutaj już mojego luczka tak do końca. I dostałam Momo od kogoś. Dziękuję. Dziękuję. I wbiłam poziom 6. To powinnam już dawać prezenty na MSP, więc całkiem git. I musiałam sprawdzić, czy się nagrywa, no bo tak trochę becznie by było, gdyby się nie nagrywało, nie? No.
Tak. Więc po prostu dziękuję za mój szósty poziom. Tak. Animo są odblokowane, nie mam pojęcia, co to jest Animo. No, ale dziękuję za Momo. Jakby to mi się kojarzy tylko i wyłącznie z tą starą Momo, tamtą wiecie, z 2005. Nie no, może ona nie była w piątym, ale no tam wiecie, wcześniej była Momo, no nie? Mi się tylko z tym kojarzy. A ja właśnie pierwszy raz zagrałam w Momio w tym czasie, to pięknie po prostu. Miałam taką bekę. No. I teraz możemy po prostu zwyczajnie cieszyć się życiem. <laughs> Nie wiem, co to było, nie wiem, co to miało znaczyć, ale okej.
Nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi. W sensie tak jakby po prostu tych rzeczy jest tutaj mniej, dzięki temu można kupić wszystko. I podejrzewam, że jest osoba tutaj, która ma wszystko w szafie. No to pewnie niektóre rzeczy są akurat brzydkie i nie trzeba ich wcale kupować, żeby być szczęśliwym, ale idzie, da się to zrobić, tak? Da radę. Jest taka możliwość po prostu. To mnie cieszy, ponieważ mój stopniak nie daje takiej możliwości. Po prostu jest to wszystko za dużo, nawalone.
Kup. Thank you so much. Thank you! Dajemy Momo komuś tam, ale uznam, że tak mi się w sumie nie podoba, więc damy tak normalnie, powiedzmy. Tej Basi, która nie przyjęła mojej pytania do znajomych, więc nie pozdrawiam. No. Tak właśnie jest i teraz poszłam tutaj sobie do jakiegoś czegoś i uznałam, że tak to w ogóle wygląda pięknie, tak razem z tą sukienką i w ogóle tak się zostawię tak. I fajnie, nie wiem. Faktycznie ładnie, ładnie, ładnie. I tu również te włosy tak całkiem spoko wyglądają, nie? No, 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 no. <laughs> Dobrze, więc dajmy jeszcze tutaj Momo komuś, więc po prostu dajmy tej Werciak 55. Tak, thank you bardzo za to, że dawałaś mi też i że mnie przyjałaś do znajomych i w ogóle. To było bardzo miłe. I no, to już by było na tyle tego odcinka. Tak, dziękuję wam bardzo za oglądanie, to było Momio. Myślę, że pojawi się jeszcze jakiś tam odcinek kiedyś, ale nie wiem, tak w sumie to mi się nudziło nagrywając to, ja nie wiedziałam, co ja mam ze sobą zrobić, więc obejrzę jakiegoś innego youtubera, to też nagrywa właśnie Momio i wtedy wam coś powiem, nie wiem, wtedy może zacznę właśnie nagrywać dalej. No a póki co, no to dawajcie lajki, subki, <laughs> komentarze i co, no i nara, nie?